Tak, szef?
Edek.
Słucham cię.
I co my dzisiaj robimy?
Pryskamy w deszcz, patrz.
Pryskamy deszcz, no to...
Negusy nie mają czasu na jakieś kurwa ładne pogody.
Ta, ma być deszcz, jest. Nie, tak kropiło tylko lekko. No ale chyba damy radę, nie?
Coś straszy dzisiaj, niby chmurzyca jakaś jest.
Coś tam idzie. Elegancko.
O!
Gasirów czeka.
Tymi wężami, kurde.
Ty, już ktoś mu zabrał dwie te rękawiczki. Spadły mu. Już Gasirów dwie rękawice stracił. On miał dwie założone przecież.
Jest skubany tak za robotę wziął.
Że aż o, pa, o. Zobacz tylko.
Zaraz pogubił rękawice.
Ej.
Mi się bełta. Nie wiem, że sobie
Tutaj jest siarczan. O i tu kryształ. Mały, co ty robisz?
Daj spokój, ja nic nie wiem.
Nie rób tak, jak przed chwilą zrobiłeś, to nie, matka.
Nie będę tak robił.
Zabiją nas za to. Grają w BBC mnie, jakaś stara baba mnie ocenia jak na filmie.
10 kilo koksu mamy tutaj w kilo.
Nie mów tak, bo nas już szukają.
Słuchajcie, a znajdziecie. Mały nie zmienia zdania.
<laughs> Pozdrowienia, kurwa, do więzienia zaraz będą. Co ty tam sypiesz?
Karmę dla królików.
O, kurczę, belek.
Żeby zające rzepaku nie opierdalały tylko.
Można?
Można.
Pewnie, że nie. Ło! Ty to kakao robisz, ty to zaraz zrobimy kakao, będzie dobrze, zobacz.
Jak się Nie, to 3000 litrów kakao jest prawie.
A, o, popatrz się, kurwa, nowe jego.
Tak jak Negus popryska, nic.
Co, jeszcze raz?
Tak jak Negus popryska, to nic nie będzie rosło.
Oj, to lepiej, żeby dobrze Negus pryskał.
Ja teraz się napryskam, bo jak siądę fenta na uprawianie, to już chuj. To już kamen.
AgroTuru będzie pryskał.
Na żniwa w uprawianie, na kukurydzy uprawianie.
<laughs> Tak, te kompas. Mały siedzi. Coś narobił. Coś narobił chłopaczyna.
A ty, a ostatnio przecież tam się zajebałem w tamtą stronę. <laughs> Kazali wszystko, to ja wjechał.
A do której ścieżki? Do tamtej aż? My aż tak rzepak będziemy przepierdalać?
No. A jak nie chcesz inaczej? Kazali wszystko, to wszystko. A że nie wszystko, to nie wszystko. Dawaj kurwa, Edek, bo czas mija.
Dzisiaj Polska gra, kurwa.
Nie ma czasu na gierki, bo ty wciskasz mi play. <clears throat> Damy mu trochę obrotów na start. I ciągnij. Tutaj. No dawaj, chłopak. Ale tak to my nie będziemy wyciągać, kurwa, jak ty będziesz stał. Kurwa. Obciążniki mi ryje chłop. Ale... No, kurwa. Albo jedziemy, albo stoimy, kurwa. Albo jadzimy, albo stoimy, kurwa, nie ty stoisz.
No myślałem, że będzie potrzeba, a nie ma.
Nie, mi chodziło tam, jak ruszaliśmy. Bo koordynacja...
Jak ona nie miała siły, skisła prawie. Nie miała siły ruszyć człowieku.
Taki fajny chłopak. Nie, tam nie ma szans, żebyś przejechał. Wiesz czego? Bo kurcza noga jego niesłychana. Tam brzuski jakieś rosną. Ja tam
Zaraz ich nie będzie, piłę wezmę sobie.
Tak, no to trzeba jakby tam poobcinać, to by przejechał. Ale z opryskiwaczem nawet się tam nie pchuj.
Dobra, uciekaj, bo kurwa czasu nie ma.
Dobra.
Ty, to ja mu ni chuj, ni pizdę, ni w oko jest.
Co?
No tam jest prawie 10 hektarów, ja mam 6. Dolać się czy jechać prysnąć?
Jedź to pryśnij i wrócisz i zalejesz się już na wszystko. Już jedź tam pryśnij i jedź szybko. Lejemy się drugi raz z małym. Co już lejesz?
Wszystko już.
A, już ostatni, już kakao. Tak? Kurde, i spodnie nowe, znaczy nowe, stare, ale nowe. Do wywalenia. Bluza też. Bo ostatnio się filetem z makreli ukaćkałem. Jak wyjeżdżałem na targi, a taka fajna bluza, tak ją lubię. I wyjeżdżałem na targi i jeszcze mówię, dobra, jeszcze sobie fileta z makreli opierdzielę. Ale był jakiś taki dziwny, inny, no nie zawsze taki, jaki ja kupuję, nie? Otwieram go, strzeliło to kurwa mały i chuj, i uwaliło mi bluzę, no i już ciul, bluzy nie tego, nie? Ty, i wiesz co się okazało? Że jeszcze był niedobry i go nie zjadłem.
Tylko masz przeboje wolne.
No nie? Też mi się tak wydaje.